To jest lipa, pięknie kwitnie. Będziemy zbierać kwiaty i liście, ale tylko te malutkie, te jasnozielone. Po pierwsze, chcę wysuszyć parę liści, żebym mógł przygotować swoją herbatę z lipy też za miesiąc, za dwa, więc zostawiam na tydzień w ciepłym miejscu, w temperaturze pokojowej. No i się zobaczymy za tydzień. Teraz przygotujemy herbatę ze świeżych liści i kwiatów. Grzejemy wodę, dodajemy parę liści i parę kwiatów. To już zależy od Was, jaki ma być intensywny smak waszej herbaty. Możemy gotować przez minutę, dwie, albo od razu wyłączyć ogień. Więc wyłączamy i czekamy minutę, dwie. Filtrujemy i słodzimy. Możecie dodać cukier też przed filtrowaniem, nie ma znaczenia. Ta herbata ma smak po prostu wow. Jest dobra w lecie i w zimie, no tylko niestety nie zawsze są te kwiaty z lipy. Ale my mamy już, będziemy mieć za tydzień nasze liście suszone, więc widzimy się za tydzień. To są liście suszone. Można przechowywać w słoiku zamkniętym, ale chcę od razu spróbować, więc ta sama procedura, grzejemy wodę, dodajemy parę liści, bo nie ma kwiatów, wiadomo. I gotujemy przez minutę, albo od razu wyłączamy ogień, to już zależy od Was. Ja gotowałem tym razem 3 minuty nawet. Później czekałem, wyłączyłem ogień i czekałem tak mniej więcej jeszcze 3-4 minuty i kolor mojej herbaty jest taki różowy. Dodajemy cukier i będziemy filtrować, ale cukier można dodać też po filtrowaniu. To już nie ma znaczenia. Nasza herbata z wysuszonych liści też jest gotowa, jest relaksująca, jest zdrowa i wiemy, skąd mamy te kwiaty i liście.